Hejka, hejka, mam do Was taką prośbę, żeby nie było, ale ktoś mi zhakował konto na M S P. Tutaj macie moją nazwę, ale może ja ją odzyskam, tylko jeszcze muszę wejść na e-maila. Ale kiedy byłam młodsza, to zakładałam mamę, więc e, pot-, muszę wejść potem na mamę e-maila i wpiszę. Na razie no to e, macie tutaj moją nazwę, którą cały czas jestem. Zrobiłam nowe konto, ale uważajcie, bo Patrycja V osiem jeden to nie moja nazwa na M, znaczy teraz no ktoś mi ją zhakował, jeszcze pisze, że robi impostera, więc on mi na pewno wszystkie diaksy zmarnował, więc polecam. A już tam gram pięć lat, więc bardzo nie szanuję tej osoby. Przywitaj się! Jest właśnie moją koleżanką, no i próbowaliśmy się zalogować, ale hasło nie powiodło się. Więc dobra, to na tyle i nie zgłaszać tego konta, bo może go odzyskam. Pa, pa!